Kolejna i miejmy nadzieję już ostatnia misja z Dark Colony, rozgrywająca się w Dromos 3. To chyba Dromos 3, to jakaś prowincja, no mniejsza. Ostatnia godzina, czy tam finałowa godzina, Finest Hour. Komandorze, teraz pora wkroczyć na ostatnią lokację, czy tam największą bazę, finałową lokację obcych na Marsie. Ponieważ twoje poprzednie heroiczne działania... Nie, zaraz. Ze względu na twój heroizm i najważniejsze odkrycia, jesteśmy teraz w pozycji, czyli mamy teraz możliwość, aby kompletnie zlikwidować obecność obcych na Marsie. Oczywiście ziemskie dowództwo wybrało ciebie, żeby dowodzić podczas Humankind to ludzkość, podczas finałowej bitwy ludzkości przeciwko obcym. Wraz z pomocą broni Dnia Zagłady, Esgardu, możesz poprowadzić naszych żołnierzy do zwycięstwa, miażdżąc obcych i niszcząc ich roje. Powodzenia, komandorze, twoja przyszłość jest w naszych rękach. Nie, nasza przyszłość jest w twoich rękach. Zniszcz roje obcych. No, zaczynamy. No i generalnie dysponujemy najlepszą bronią przeciwlotniczą, jaka istnieje w grze. Tylko teraz trzeba jeszcze doprowadzić do tego, żeby ta broń nie była one-shotem. W tej chwili, umówmy się, jak patrzycie tutaj na ten trójkącik ze zdrowiem, no to to jest przecież dramat. To w ogóle życia nie ma, to jeden strzał i jest martwe. Dlatego najpierw rozbudujemy sobie bazę. Komandora mogę już wysłać na zwiat. Nie boję się ortów, bo one zapewne szybko... O, dobra. Bo one szybko zostaną zniszczone przez naszą broń zagłady. O, i teraz mamy Research By. I o to właśnie chodzi. Bo jeżeli by się udało to cacko uzdrowić, to wtedy będzie wspaniale. I dlatego sobie zbuduję 3 Medicrafty na początek. I już się leczy. Zobaczymy, czy się uda. Byłoby fajnie, jakby się udało to wyleczyć. No, niestety na Medicraftach nie można żadnych ulepszeń zbudować. O, o.
No, gdzie to jest? Proszę to zniszczyć. O, dowódca może wysłać wsparcie. No, wspaniale. <laughs> Naprawdę, jeżeli uda się to wyleczyć, to to będzie masakra. Tylko, że na razie przydałby się jeszcze jakieś źródło Petry, a na razie nic nie widać. Zaraz zobaczymy, jakie to wsparcie podeszło. Trochę mało. Nie wiem, może więcej tych Medicraftów, to coś będzie z tego. O, coś jest na plus, dobra. Jeżeli uda się to wyleczyć, no to to będzie po prostu jednoosobowa armia i tak naprawdę samo sobie wleci i zniszczy, tak? A nasi żołnierze będą tylko i wyłącznie dla osłony. <clears throat> Przepraszam, troszkę chory jestem. Ale spoko, przez YouTube'a nie można się zarazić, chyba że głupotą. Głupotą już można, niestety. Dobra, trochę ulepszeń dla żołnierzy, już by się przydało. Zobaczymy, bo gdzieś tutaj będzie już pierwszy rój. Generalnie roje są rozstawione w taki sprytny sposób, że jesteśmy otoczeni. Mam nadzieję, że ten cały Esgar ma dużo punktów życia w efekcie. Zobaczmy, tutaj też latają. Weź już nie strzelaj, facet, tylko proszę cię, żebyś ładnie to mi teren zwiedził, bo chcę wiedzieć gdzie, co i jak. Ale dużo tych ptaków latają. Przynajmniej tyle, że no, dzięki Esgardowi można to szybko wszystko w miarę... Oho, idą. Można to w miarę szybko zlikwidować. No proszę, i już jesteśmy jakby w domu. Teraz trochę żołnierzy, bo no, nie wiadomo, co się będzie działo, ani jak duża będzie ich przewaga liczebna. Poza tym, no umówmy się, jeżeli opuszczę Esgardem bazę, to tak jakbym się prosił o to, żeby zrobili mi wjazd. Więc trzeba ostrożnie. Najpierw muszę odkryć, gdzie mam wrogów, a wtedy jak już to odkryję, to już będzie prosto. Dobra, tutaj sobie dam jakichś trzech na osłonę i jednego żołnierza. I teraz tutaj im zrobimy wjazd.
W sumie w tej chwili to jest taka samobieżna artyleria, tak? Dobra, i teraz tak. Myślę, że ulepszę jeszcze jednostek i potrzebny mi Osprey, jeden co najmniej, żeby zorientować się, jak wygląda nasza sytuacja. Ponieważ trzeba by było się udać i zniszczyć jakiś pierwszy rój obcych. Generalnie im szybciej to zrobię, tym lepiej dla mnie, tak? Tym bardziej, że zbliża się noc, która będzie dla mnie bardzo dużym utrudnieniem. No dobra, ruszamy. Oho. Na szczęście to ma duży zasięg. Właściwie, praktycznie rzecz biorąc, one-shotuje wszystko. Wystarczy, że trafi. No, cud miód malina. No proszę, ale to się pięknie rozpada, naprawdę. To była jakaś linia obrony obcych, można powiedzieć. O proszę, i to nawet ma taki sam w sumie, taki sam zasięg widzenia jak w sumie wszystko. O, o. A tutaj troszkę ich przyszło. No to sobie zdobudujemy wojska i zaraz się będę bronił. Może te medicrafty się przydadzą trochę. Zobaczmy, jak to sobie radzą. No tak naprawdę to coś będzie w stanie zniszczyć rój samemu. <clears throat> No i świetnie, niech niszczy. A ja tutaj w tej chwili, czyli wychodziłoby, że zadaniem moich wojsk jest tylko i wyłącznie utrzymać pozycję i nic więcej. O, artyleria. No, nie jest dobrze. Ale spoko. Mam wsparcie. No, to będzie szybkie. Może nawet jak już skręcę parę tych trochę więcej jednostek, to zrobię jakąś normalną ofensywę oprócz używania tego Asgarda, bo no nudno by było tylko i wyłącznie tym latać. Coś mnie strzela, nie wiem co, nie wiem skąd. Na pewno ten gorem, tylko skąd? Aha, dobudowali sobie koszary, pozdrawiam.
Trzeba się teraz rozejrzeć za kolejnymi kraterami przede wszystkim. No i oczywiście trzeba by było jakąś osłonę na ten krater już przeze mnie znaleziony. O nie, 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 nie. Won, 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 nie. Ja nie chcę, żebyś ty zginął, Osprey, potrzebny mi jesteś. Ale tutaj mają tych wieżyczek nastawiane. Przeżyje? Przeżył. Oho. Tutaj trzeba się udać jak najszybciej. I to z obstawą. Tutaj też. Ja myślę, że generalnie wezmę za chwilę te siły. Już w sumie to będzie wystarczyło. I tutaj pod krater podejdę. I teraz już dalej będzie prosto. I teraz cały ten teren trzeba by było oczyścić. Tyle tylko. I oczywiście zająć kratery, które działają. Pięknie. Dobuduję sobie tego jeszcze. Tutaj trzeba ten teren było oczyścić z tych wszystkich wież. Na wszelki wypadek, żeby mi nikt nie zakłócał swobodnego marszu moich wojsk. Na początek zajmiemy tutaj ten krater najdalszy. I sekundkę, tu jeszcze mam jeden, tak? To tutaj. I oczywiście obstawa. Dobra, to już mamy, można powiedzieć, surowce na prowadzenie wojny zagwarantowane, tak? Tylko teraz co dalej? Trzeba szukać kolejnych rojów i do tego przydadzą się ospreje niewątpliwie, bo jak będę samym Asgardem latał i szukał, to no, świat się skończy. O, nie, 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 nie. Proszę się cofnąć. Ja tutaj widzę, że tutaj kontrofensywa idzie. Ja wam pokażę zaraz, ja wam dam.
I ja wam dam. Ja wam dam, dziady. Moje rzeczy niszczyć. Co to w ogóle za filozofia? Roześlę ospreje teraz na wszystkie strony świata i zaraz zobaczymy, co to będzie i gdzie to będzie. Dobra. <clears throat> I teraz tak, Asgarda trzeba... Nie, Asgard? Asgard? Nie, Esgar. O. Esgara trzeba uleczyć, żeby się nie okazało, że zostałem zniszczony. Tutaj wezmę jeszcze dwie jednostki, podeślę na krater. I chyba tutaj jakaś artyleria gdzieś, coś. Dobra, ja poproszę więcej medicraftów na miejsce. Mamy w rezerwie więcej żniwiarek, więc nie będzie żadnym problemem ewentualnie dołożyć ich do puli. Znaczy na kratery, jak już się okaże, że jest taka potrzeba. Mogę ulepszyć. W jakiej kondycji jest? No, jeszcze chwila. Jak już będzie na zielono, to myślę, że będziemy mogli ruszać dalej. No i oczywiście, jak już będę miał zgromadzoną większą ilość wojsk. Tylko ile jest w tych kraterach? 12 tysięcy i 34 tysiące. Nie, nie jest najgorzej. No to teraz ruszamy. Nie ma czasu... Ojejku, nie to. Nie ma czasu czekać na rozpoczęcie dnia. I tutaj też podejdę. Widzę, że chyba mi zniszczyli po prostu moje jednostki. Im więcej rojów i im szybciej wyeliminuję, tym lepiej dla mnie, bo po prostu szybciej się ta sprawa skończy, tak? I te wieże nawet nie zdążą nic zrobić tak naprawdę, już są zniszczone. A za pierwszym razem, jak robiłem tą misję, nie byłem świadom tego, że można je leczyć, znaczy uleczyć tą broń i w efekcie no, można łatwo przewidzieć, jak to się skończyło. Jak którejś wieży wroga już udało się coś odpalić, to wtedy Esgar był niszczony właściwie w instancie. I w sumie tym samym kończyła się ta wielka... O nie. Ta wielka i wspaniała wyprawa po zwycięstwo. Spoko, kolejny rój jest właśnie na etapie niszczenia. O!
A ja mam już wystarczające siły, żeby stąd ruszyć i pokazać im, że się ich nie boję. Bo umówmy się, jak ktoś mi włazi w moje kratery, to ja nie będę zadowolony. Myślę, że na razie sobie uratuję moją żniwiarkę, bo po co tracić drugą? Co to w ogóle jest? Neural Hive, czyli jakby taki mentalny rój. No mniejsza. Trzeba te siły obcych skasować, bo przecież to jest dramat. Najpierw wrogie jednostki, potem wrogie budynki. <coughs> Przepraszam. Aha, czyli wygląda na to, że oni się po prostu wrócili, tak? Dobra, najlepiej, żeby to się szybko skończyło i myślę, że tutaj tymi oddziałami ruszymy w górę, żeby już tutaj było zabezpieczony teren. Żeby to zabezpieczyć. Piechota zostaje w charakterze osłony. I jeszcze tutaj też osłonę jakąś trzeba by było. Tutaj już osłona jest. Teraz mogę podesłać tam moich górników, że się tak wyrażę. I teraz tak, ten krater też będzie trzeba osłonić. Exara na razie cofnę. Esgara. No nieważne, w każdym razie to coś takie powerful na razie cofnę, żeby nie było żadnych problemów. I trzeba to wyleczyć. Na razie widzę, że z kraterami nie jest różowo. Czyli niby był ten dźwięk charakterystyczny dla powstania krateru, który jest świeży, tak? Ale to nigdzie tutaj. Może tam, nie wiem. To się zaraz zobaczy.
Trochę mi przychód stopniał, ale to nic, dlatego że te wrogie jednostki zaatakowały punkty wydobycia, które dopiero co były zdobyte, ale to też żadna strata w tej chwili. Biorąc pod uwagę tą potężną broń, jaką dysponuję, to zakończenie tej misji to jeszcze chyba, nie wiem, z 15 minut maksymalnie. Tu chodzi o zniszczenie wszystkich rojów, nawet nie muszę kontrolować całej mapy, żeby coś takiego osiągnąć. No proszę, kolejne starożytne ruiny i kolejny krater. Dobra, moi drodzy, odkrywajcie. I teraz tak, Esgar jest już w pełni gotów do akcji, więc lecimy na kolejny rój, bo nie ma co czekać. Aha, czyli to miejsce to jest coś takiego jakby wielkie pole Petry, bo widzę tutaj jeden, drugi, trzeci krater w otoczeniu tych ruin. Trzeba by było tam podesłać żołnierzy. Dobra, panowie, tylko ruchy. Będziemy bronić tej Petry, która teraz już jest nasza, siłą i godnością osobistą. No i siłą ognia. Dużą ilością siły ognia. Trochę już takie nadszarpnięte. Mam pomysł. To jest dobry pomysł. Żeby tam podesłać trochę. No jeżeli może Esgard do nich wrócić, to oni mogą do niego wrócić, nie? Znaczy, tam pojechać, polecieć. I w ten sposób będę miał mobilne centrum atak. Jak to powiedzieć? No będę miał coś, co będzie ich wszystkich one-shotować i nie będę musiał nawet się wracać, bo wszystko będzie wyleczone automatycznie. Co, tutaj też krater. Ale biorąc pod uwagę, że to był rój, to jeszcze gdzieś tutaj powinien być dodatkowy krater. Co najmniej jeden, nie licząc oczywiście tego tutaj. Dobra. Więcej wojska, więcej.
I teraz tutaj zrobimy ofensywę i zobaczmy, czy jestem już gotów skręcić jakąś ofensywę większą. Jestem gotów. Więc ruszymy na południe, zobaczymy, co nas tam czeka. Chociaż z drugiej strony Osprey może to sprawdzić. To może chwileczkę, może tutaj. Pytanie, czy to jest już ostatni rój, czy jeszcze nie. Ten, który teraz jest niszczony. Ale biorąc pod uwagę, jak bardzo hardo latają, że się tak wyrażę, to trochę ciężko, żeby to była ich ostatnia baza. A może? Wygląda na to, że tutaj na południu będzie czysto. Więc gdzie teraz? No zaraz się to ustali. Myślę, że tak w ciemno to mogę tutaj gdzieś ich wysłać. Zobaczymy, może na północy jeszcze będą wrogie jednostki. W sumie po co czekać, jak można zobaczyć już teraz. Tutaj Ospreya jednego, tu drugiego. Tutaj równocześnie ofensywa w tą stronę. Tutaj zaraz będzie koniec, tak? Jeżeli to jest ostatni rój, to tak naprawdę właśnie skończymy.